Siemano, witam serdecznie w kolejnym odcinku na naszym kanale.
Witamy.
Zapowiadana grochówka, więc mamy wieczór, dzień przed grochówką i musimy sobie przygotować groch, bo groch, jak wiecie, łuskany musi się moczyć. Minimum 12 godzin, a może być nawet i cały dzień, całą noc. Bo to będzie całą noc. Woda. Litr tu wlałem wody. Oczywiście niektórzy się bawią, tam płuczą, 20 razy kombinują. Jeśli byłoby coś niepokojącego, to oczywiście odrzucamy to, ale generalnie bez przesady. Nie utrudniać sobie i tyle. Litr wody. Jeszcze chyba trochę doleję. O, patrz. I tu jest, patrzcie.
Dolej, no bo
O właśnie. Patrzcie. Plewa taka. No właśnie. Wypłynęła do góry. Więc jest ok. Doleję trochę tej wody i ten groch będzie nam całą noc się moczył.
jeszcze tu jest jeden taki ciemniejszy. Już pływa na wierzchu.
Tu ten.
O, taki z czymś tam, no.
Dobra. No i tyle pewnie. Myślę, że wody też wystarczy, nie?
Mhm.
Ja sobie tutaj tylko ruszę. Nie będę go nic płukał ani tego typu rzeczy. Zostawiamy go. Niech się moczy, niech ciągnie wodę, a rano działamy dalej. Oczywiście pamiętajcie, woda od parzenia kiełbasy, kiełbasa do grochówki. Tyle wody. Ale słuchajcie, z uwagi na to, że wykorzystamy, tak jak mówiłem, tą wodę od wędzenia, to to sobie przecedzimy przez sitko i w to miejsce damy wodę od parzenia właśnie tej wspaniałej kiełbasy bigosowej. Do grochówki.
A bigosowa też by mogła być.
Też by mogła być, ale to jest kiełbacha dedykowana do grochówki, więc będzie ona.
<laughs>
Oprócz tego wspaniały boczuś mojej produkcji ze skórą. Tu są skóry od szynki, bo była szynka ze skórą, więc skóry idealnie się nadają do grochówki. Kości. Kości pójdą na samym początku razem z czym? Z grochem.
Z grochem.
Będą gotowane i one będą uwalniały swój aromat. Są pocięte. Te kości, tu jest cena 9,99 za kilogram. Więc to za chwilę. Kiełbasa do grochówki, boczuś, kości. Dwie marchewki, jedna pietruszka, dwie cebule, raz, dwa, trzy, cztery, sześć ziemniaków. Trzeba je obrać oczywiście w małą kosteczkę. Liść laurowy, ziele angielskie. W sumie to tyle, więc kochani, no i pieprz.
Pieprz.
Ja będę wszystko Wam jeszcze po kolei mówił w kociołku, jak to będzie się komponowało, ale nie będę sobie utrudniał, nie będę nic podsmażał, tak jak to niektórzy robią, bo po co?
Mamy majeranek?
Nie mamy majeranku? Do grochówki? Przecież musi być majeranek do grochówki. Jeszcze do sklepu będziesz jechała teraz. Ja pierdzielę.
Nie, ja jestem w trakcie przygotowania do wyjazdu, to akurat sobie tym razem sam pojedziesz.
No, statywem będę nagrywał. Słuchaj, to szybko ja podpalam kociołek, stawiam na gaz to i jedź po majeranek. Kociołek już postawiłem. Piecyk rakietowy. Bez wody. Od razu wlewam wodę od parzenia. Co wcześniej tu, choć nie stój w tym dymie. To jest woda od parzenia. Piękna, pachnąca wędzonkami. Przelewamy do kociołka. Myślę, że jak będzie za mało, ja mam tego dużo więcej, to spokojnie sobie dołożymy. Piecyk rakietowy Fredek Tobiasz. Numer telefonu do Fredka w opisie filmu. Skóry od szynek. Można od razu dać do wody, to jeszcze bardziej ten aromat nam się wzmocni. Kości. Groch odsączony. Fu, ale dymem. Czuć bardzo. I groch. Odsączyłem. Przesypujemy. Oczywiście nagrywa Wiktor jakby coś. Ale dym krąży, o Boże. I teraz musimy to pogotować do miękkości grochu i będziemy wszystkie składniki, które widzieliście, wkładać do zupy, która będzie już niedługo. O Jezu, o Jezu. Muszę jakąś łyżkę. Puh, pokaż tutaj, jak tutaj lata. I czekamy. Oczywiście pilnujemy, żeby nam nie zgasło. Nie za duży ogień. Sprawdzimy potem sobie groch, czy jest miękki. I dalej. Pięknie się gotuje, zobaczcie. I teraz możemy dodać przyprawy. Ziele, o, pieprz, zaraz. Ziele angielskie. Kilka kulek. Co znaczy kilka? Wiktor, możesz to pokazać? To jest kilka. Tak jest. To jest kilka. Żeby nie spadło. Liść laurowy również. Kilka. Takie połamane, więc dodam o, 4 całe albo 5 takich niecałych. I pieprz czarny. Wielu z Was dodaje pieprz czarny w ziarnach, ale ja uważam, że tych kulek już wystarczy, więc damy pieprz czarny drobno zmielony. I nie ma co przeginać, bo zawsze sobie można dopieprzyć. A jak przesadzimy z ostrością, to będziemy sami to jeść. Na przykład ten oto tu obecny Wiktor może już tego nie zjeść, nie? I teraz gotujemy dalej. Oczywiście groch musi jeszcze trochę nam zmięknąć. Pięknie to pachnie. O jest. My już tu próbujemy. Na razie oczywiście soli nic nie wsypałem i na razie nie planuję wsypywać, bo jeszcze dojdzie kiełbasa, jeszcze dojdzie boczek.
A to wszystko jest słone, więc jeśli chodzi o słoność, to na sam koniec. Niech się dalej nam chwilę pogotuje i za momencik będziemy wrzucać jeszcze oczywiście ziemniaki, marchew, pietruszkę, cebulę. Tylko ja mówię, nic nie będę podsmażał, nie będę sobie utrudniał, wszystko razem, bo grochówa wojskowa będzie taka, że znaczy wojskowa, z kociołka będzie taka, że ta łycha będzie w niej stała. Dokładnie tak będzie, więc gotujemy i za niedługo dalej coś tam wrzucimy. Ja nie robię sieczki, tylko takie porządne kawały. Czy to boczek, czy to kiełbasa do grochówki, więc robimy taką zupę z wkładką, jak to można by prawie że nazwać. Czyli świetnie. Boczek kapitalny. Kiełbasa też oczywiście. Wczoraj próbowana, wczoraj robiona. Zapraszam na film z kiełbasą do grochówki. Link macie w opisie. Dobra. I teraz tak. No będzie ciekawie, bo potem jeszcze nam to ziemniaki wszystko zagęszczą, ale ziemniaki to na sam koniec. Teraz dodam jeszcze cebulę. Pokroiłem w taką kostkę, nic nie podsmażam. Powtarzam po raz kolejny. Wszystko jest robione tak, jak widzicie. Bez utrudniania sobie. To i tak odda swój aromat do tej grochówki. Temperatura zupy się obniżyła, dlatego że zimne składniki wleciały, ale to chwila, moment i już zacznie się od nowa gotować. Tak. Kontrolujemy temperaturę i już. Zamykamy i czekamy. Troszkę nawet wycieka tutaj po bokach, jak jest zamknięte i się intensywnie, burzliwie gotuje. Widać tu po kociołku. Tu, tu. No ale niestety, albo stety, tak to bywa. O, skóra. Wszystko pięknie. Żeberka powoli, zobaczcie, te kości tutaj zaczynają się rozgotowywać, robić się miękkie. Pyszne to już jest. Pyszniutkie. Czas na warzywa. Ja odłożę na razie tą michę i teraz tak. Tu mam te warzywa, czyli marchew, pietruszkę i te ziemniaki. Odleję sobie to, bo po pokrojeniu wszystko tak szło. No, marchewka, pietruszka w talarki, a ziemniaki w kosteczkę i już. I teraz jak my to przerzucimy tutaj, znowu temperatura się obniży, jeśli chodzi o zupę, ale te ziemniaki jeszcze nam to bardziej wszystko zagęszczą. Zobaczcie, cały kocioł. To jest chyba 5-litrowy, jak dobrze pamiętam, ten kociołek. Teraz sobie to delikatnie przemieszam, żeby nie wylało się. I później zostanie nam tylko majeranek do dodania i ewentualnie sól. Raczej sól na pewno, bo to jest takie, Wam powiem, do doprawienia. Nie za dużo tej soli oczywiście też, bo zawsze sobie można dosolić, a jak przedobrzymy z solą, no to w drugą stronę to raczej nie działa. Szybko to idzie naprawdę, a klimat jest niezastąpiony, jeśli chodzi o zupy z kociołka. Niedawno był bigos. Myślę, że jeszcze przyjdzie pora na krupnik. Jak chcecie krupnik, żebym zrobił w kociołku, to piszcie w komentarzach, czy tak, czy nie, bo to też jest fajna opcja. Więc naprawdę bardzo chętnie mogę to zrobić, ale oczywiście jeśli będziecie chcieli. I teraz tak, to niech się powoli gotuje, myślę z pół godziny jeszcze, żeby marchew i pietruszka nam się nie rozleciały. Ziemniaki nam to zagęszczą, tak jak mówiłem. Majeranek, dużo majeranku, bo już jest oczywiście operatorka, a czy nie ta, bo teraz nagrywa Wiktor, przywiozła majeranek i pojechała do Ciechocinka, więc dobrze ma. Gotujemy. Ach, majeranek już i już. Zobaczcie, jak to wygląda. Kurde. Coś pięknego. Ile majeranku? Ile chcecie. Bo generalnie grochówa lubi majeranek. Więc myślę, że według uznania będzie najlepsza propozycja. Tyle właśnie dodać. Teraz oczywiście troszkę to wszystko jeszcze pogotujemy. Zobaczcie, jak się od dołu klei już, widzicie? To jest właśnie to, co ja mówiłem. To się nie przypala, bo w tym kociołku się nie przypala. Ale wiecie co? Jeszcze co? Odnośnie soli. Bo my tu z Wiktorem próbowaliśmy i czym dłużej to się gotuje, tym chyba te wędzonki jeszcze bardziej tą słoność oddają i tej soli raczej nie potrzeba. I raczej nie będziemy dodawać, dlatego że jak ktoś będzie chciał, to sobie dosoli. Prawda, Wiktor? Tak, Wiktor kiwa głową, że tak. Nie wiem, czy go słychać, ale właśnie tak zrobimy. Kurde, jaki zapach, o matko. Grochówa jak tralala, prawda? Niech się pogotuje, niech się jeszcze bardziej zagęści. Z tym majerankiem już przejdzie tymi aromatami majeranku i gotowe. Zobaczcie. Gęste takie, że wiadomo, że mięcha też jest. Pokażemy może tą kość, to jest miękkie. Patrzcie. Widzicie? Jest pięknie. Wiktor się cieszy. Wiktor uwielbia te kości, żeberka. Dobra, talerzyk przygotowany. Nie duży, ale przygotowany. Łychę też tu na razie weźmiemy i nałożymy. Patrzcie. O Jezu.
Widać chyba, że gęste, co? Mam taką nadzieję bynajmniej. Kawałek kiełbachy. Boczusiu. Ła. Żeberko zostawię tobie, Wiko.
Dużo jest.
No dobrze, ale wiesz. Patrzcie, tu normalnie się rozgotowało, nie? I dobrze. I takie się najlepiej właśnie... A, powiedzmy, że to wezmę, nie? Dobra. Chodź tu do mnie, Wikuś. Pod światełko gdzieś. Żeby cienie nie było. Zobaczcie, jak to wygląda. Myślę, że widać, jaka jest gęsta. Widzicie to? O Jezu. Nie będę powtarzał, bo nie dałem grama soli. Ale nie dałem naprawdę. Rewelacja. Znaczy wam to pokazuję, że jest rewelacja, bo my już tutaj podjadaliśmy wiele razy, prawda? Prawda. A. Najlepiej się nie poparzyć. Przepyszota. Uwierzcie mi, że z kociołka smakuje lepiej. Naprawdę. Mięciutkie. Marchewka. Ziemniaczki. Wszystko wspaniałe. Wszystko ugotowane. I teraz pewnie będą fachowcy, którzy powiedzą, to nie tak, to tak. Dobrze, róbcie sobie jak chcecie. Ja zrobiłem tak, jest rewelacja. Na pewno wszystkim u nas, bo nie tylko Wiktor, nie tylko ja czekam. Oczywiście Marta wróci, to będzie jadła. Tak mówiła. Ale u nas dzieciaki akurat grochówę lubią. Kiełbasa do grochówki. Gorąca. To jest wkładka. Przepyszna. Kość. Znaczy już nie ma kości. Polecam. Taką grochówkę w kociołkowym klimacie, bo to jest zupełnie coś innego. Naprawdę. Oczywiście na jakąś nawet imprezę męską, żeńską, takie coś zrobić. To jest na jedno rozdanie, ile tam 5 litrów kociołek, znaczy nie u nas w domu, ale gdzieś tam. Kochani, jeśli film się podobał, wiecie co robić, prawda?
Gorące. Łapa w górę i komentarz. Co sądzicie o grochówce z kociołka w moim wykonaniu? Oczywiście od pewnego czasu jest możliwość podbijania filmów na kanale przez każdego z Was. Każdy ma 3 takie szanse w tygodniu. Zachęcam do podbicia moich, naszych filmów. Ona jak ostygnie, to będzie jeszcze bardziej gęsta. Zresztą to pewnie wiecie. Przyprawy niezbędne do zrobienia wyrobów domowych dostaniecie w sklepie Jelux Polska, link w opisie pod tym filmem. A z kodem rabatowym KOSTRZEWSKI10 będziecie mieli te wszystkie przyprawy i wszystko inne 10% taniej. Przypominam raz jeszcze, Fredek Tobiasz, piecyk rakietowy, mega wygodny, mega oszczędny. Ja miałem cały pojemnik drewna. Zobaczcie, poszło prawie nic. Dwa takie małe pieniuszki. A grochówka to nie jest tak prosto i nie tak szybko. Więc naprawdę oszczędne. Ła, pyszne. Grupa na Facebooku Swojskie Gotowanie i Wędzenie. TikTok Swojskie Gotowanie. Instagram Swojskie Gotowanie. Polecamy, pozdrawiamy, cześć.